Jesteśmy znowu w Otwocku, witajcie. Opuszczony pałac. Jak nazywa się miejscowość?
Wiązowna.
Wiązowna. Jesteśmy w Wiązownej. To jest niedaleko Otwocka. I wchodzimy na teren opuszczonego pałacu. Nie wiem, kto tu mieszkał. Już nagrywam, tak.
Siema widzowie, pozdrawiam.
Siema, siema, nagrywacie? Nie, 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 nie nagrywam.
Możesz nagrać.
Chcesz?
Mhm.
No przywitaj się, przywitaj. Siema, siema. <laughs> Dobra, dobra.
No,
Siema.
Siema.
Siema, siema.
To nagraj samo miejsce.
Jakie ninja wszyscy.
Bartka nagraj.
Dobra, nagrywam miejsce.
Super stan.
Miejsce wygląda naprawdę ciekawie.
Juventus ochrona. Juventus ochrona.
Gdzie? O, ale to jest rozjebane już ta tabliczka.
A to były chyba dawne czasy, kiedy chronili to.
Którędy się wchodzi?
Są drzwi.
Chodźcie.
Ty, sikor, na się
A to nie jest tak, to nie jest tak, że przed wejściem robi się obchód miejsca?
Wyjebali meble.
No powinno się, chyba że ktoś tu był i wie, gdzie jest wejście.
No macie gdzie.
No tu nie byłem.
Ej, otwarty.
Antika.
Chodź. Dawaj, na trzy cztery możemy pociągnąć wejście.
Trochę to nie wygląda na otwarte.
Trzy, cztery.
Deska blokuje.
Jakie drzwi.
Z jednej strony zobacz.
Jest na równo. Chodźcie.
Cicho, cicho, bo to, bo to zamieszkałe jest. Ładnie to wygląda. No to idziemy. Okazało się wejście zamknięte, więc wejścia nie ma.
Jest wejście.
Chodzimy.
Pozostaje nam wejść oknem.
Trzymaj.
Dobra.
O kurwa. Daj.
Co jest?
Głęboko tam jest?
Nisko? Dobra, to pierwsze. To jeszcze? Tutaj.
No kurwa, no nie wiem.
No postaw sobie tą cegłę jeszcze raz.
Wygląda fajnie. Ale zachowujcie się ciszej, bo tam ktoś jest. No tam jest to miejsce normalnie zamieszkałe.
Niezły widok ktoś ma.
Aha. Tak, to musi być wylot jakiejś piwnicy.
Kurwa co?
Dobra, może ja spróbuję.
Nie mogę.
Poczekajcie, może tu jest, poczekajcie, może tu jest jakaś drabina, jakaś decha, może
Co?
Właśnie nie obeszliśmy tego całego
coś znajdziemy może.
To skoro ty
dookoła.
A właśnie, trzeba obejść cały, cały budynek.
wszedłeś,
Ej, czekajcie, niech ktoś z nim tu zostanie może.
Tam były świetniki. No nie ma dobrze, więc jest zabarykadowali to nieźle.
Nie za bardzo. No nie za bardzo. To, czekaj. Czekaj.
Fajny będzie widok.
A czuję tam nie ma?
Ta, czy tu nie ma czujek właśnie żadnych. Dobra, idziemy.
No widać, że nie zrobił. Podłączone. Skrzynkę już zawieszone.
Ale czekaj, z tamtej strony widzieliśmy? Widzieliśmy, tak?
Mhm.
No tak trochę.
Tak, trochę widzieliśmy.
Trochę.
Weź podejdź jakąś.
Ciągniemy go.
Nie, wciąganie to, to będzie z kolei z kolei tam sobie ciuchy podrzesz, wiesz, to jest takie nie, nie za fajne.
Ja go wykonałem.
Czekaj, może znajdziemy coś tu.
No tam są deski, to można też.
Są deski? Cicho, cicho, bo tu zamieszkały, tam ktoś jest. Poważnie, cicho bądźcie.
Kurwa.
Trzeba coś wziąć.
No, wejście nie za bardzo idzie.
Trzeba iść po deskę.
Ja go.
Tam, musi być deska jakaś.
No dawajcie. Obejrzyjcie sobie.
Tam są deski. Dobra, my znaleźliśmy taką, taką skrzynkę i tu można, może rzeczywiście wejść.
Da się tam zejść?
Czekaj, żeby nie wywaliło się. Czekaj, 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 bo to otworzę. Moment. Moment. O, dobra, już. Ej, tu wejdź na to, ninja.
No.
Samochód jakiś.
Tam jest w środku drabina jeszcze.
Mhm.
To weź ją.
A nie wejdziesz po tej skrzynce?
Nie.
Bo ona ciężka jest.
Serio?
No to dawajcie.
A ty, Ramzes, weźmiesz?
Da się chyba. E, wejdę, ty.
Dasz mi aparat i wejdziesz.
Okej. Tylko uważaj, no trzymaj na to, bo to przewraca się. Dobra. O kurwa, jaki syf. Ej, ninja, wchodzisz, dawaj. Spokojnie, spokojnie.
Na schody.
Mhm, tak, są tu. Są tu na nie schody. Przytrzymaj się mnie, jesteś. Jakoś. Dobra, mamy. Dobra, wejście.
Dobra. Może pierw w dół zwiedźmy.
Chyba tu.
Idziemy na dół.
Dobra. Idziemy na dół.
Bardzo.
Gdzie on jest?
Ja nie mogę. Weź go zawołaj.
O, o, o. Ale zachowujcie się cicho, bo tam ktoś jest, po tamtej stronie budynku.
Mogę aparat?
Ale no to musisz trzymać również tym, wiesz? Może ja będę chodził, co?
No dobra, to idź.
On się coś nie czuje.
Nie ma tu, nie ma.
Dobra. To jest jedno takie wejście. Może najpierw tu. Jeden korytarz zawinięty. O, a tu jeszcze jest. W tą stronę.
Nie.
Dobra, nic tu nie ma.
To jest jakiś tylko...
Nic tu nie ma, ślepy korytarz.
Wszyscy latarki włączcie, żeby każdy miał światło.
Aha, tak. Jasne. Tu jest jakieś, jakieś półki.
Ja mieszkam w Auschwitz.
No, trochę jak Auschwitz.
No.
Rzeczywiście.
Albo półki.
Półki.
No, raczej półki.
O kurde.
No, gdzie jest ten pokój?
Ale tu też może wejść.
O, to jest kurwa wielkie, co?
Duże. Duże jest faktycznie.
Tu jest jeszcze niżej chyba, a nie.
No.
Tam stoi, tam zobacz sobie.
Robi wrażenie?
No trochę.
Tak.
Tu jest. No.
Co to jest za miejsce? Powiedz mi, co to jest za miejsce.
Właściwie nic tu takiego nie ma. To jakieś deski leżą.
Powiedz mi, co to jest za miejsce.
Gruz. A nie wiem, jakie to jest miejsce.
Opuszczony pałac.
A, tak, opuszczony pałac, oczywiście. Zobaczymy tam. Słuchajcie, na początek tu. Chodzimy po opuszczonym pałacu.
No, kibelek.
Tu jakiś kibel.
O, kibel jest.
To. Tu jakiś kibel, jasno. Dobra.
No tu śmierdzi.
Myślałem, że to moździerze, rakiety leżą. No.
To jest coś jak, jak kibel w piwnicy kardiologa.
Coś w tym stylu. Dobra, to idziemy stąd, bo tu już nic nie ma.
No to już jest. Boli wam.
No, jest takie światło, że nie śmierdzi.
Takie sobie.
Pomyślę.
Szał dupie nie urywa.
No ale pomyślę.
Nie wiem, się
Ramirez, chodź.
Idę.
Pedofil.
Nie ma.
Jakieś te... Co to jest? Coś w rodzaju stolika jakiegoś. Ten.
Jest wyjście.
Drewniany. Czy to mogłoby mieć niezłą wartość?
Telewizor.
Jest wyjście.
Ej, tu jest wyjście. Tu jest wyjście.
To jest wyjście?
Mhm.
No takie średnie wyjście.
Pająk jest.
No, ale takie w razie co jakieś dodatkowe. To jest w ogóle drabinka.
No, zawsze to.
Jest.
Ciekawe miejsce.
Chodźcie tam, gdzie jeszcze nie byliście.
Zajebiste.
Tam jest fajnie.
Gdzie?
Ilu nas jest dzisiaj łącznie?
No, trzeba było policzyć.
No to policz.
Kurwa.
Chodźcie za mną.
Jest nas sześciu.
No i co z tego?
Jesteśmy w Otwocku, a więcej nie możemy powiedzieć, ze względu na to, że taki kardiolog został zniszczony cały.
No.
Dobra, daj spokój.
Nie, nie, to nie.
Ale nagrywa.
Ty kurwa lodówka.
Jak widać tak.
Taka.
To jest w całkiem niezłym stanie.
Byliśmy tam. A, tam nie byliśmy. Faktycznie.
Tak, normalnie.
Mhm.
Ogromny. Tu. Tutaj.
Schody, schody są. No.
A to co to jest? No weź to nagraj.
Pijanka.
Zaraz.
Kaczka. Z gruzem.
Schody, schody.
Wyjście do...
Nagraj, nagraj.
Mhm.
Telewizor stary.
A jaki stary telewizor? Już ma wartość prawie
Tutaj nie wchodziłem, to
Z drewienkiem.
muzealną. No.
gruzami to robię.
W dobrym stanie, się nie rozwalony jest.
No.
To są chyba jakieś takie od monitoringu telewizor chyba.
A i tu chyba w ogóle wyjście jest.
No.
A tu jeszcze nie byłeś, a? Ramzes,
Tam
No tam nie
tutaj nagraj.
nie byliśmy.
byliście.
Tu. Wszystko.
A kibel rozwalony.
Mhm.
O. Ty, ale tu fajne rzeczy są.
Boiler.
No i kurwa, widły.
Grabie.
<laughs> Pamiętacie widły?
No i łopata.
No.
Widły.
No.
Tam coś jest.
Dobra.
Widły i policja.
Możesz iść pierwszy, bo tam już jest wyżej i tam nie trzeba świateł.
Nie, no. Zajebicie tu jest, tylko ja się boję po prostu ochrony jakiejś.
Dobra, na ludzie można iść.
U, jak to... Kurwa. Jak to wygląda fajnie.
Ale strome schody.
Mhm.
Ciszej.
Ta, ta podłoga taka trochę się ugina. Hmm.
Tu jest.
Tak, jest.
Podłoga jest rozwalona.
To jest taka.
Tam meble zakurzone zajebiście.
O cholera.
No.
No tam też podłoga jest taka zawalająca się.
No właśnie, ta podłoga jest trochę niepokojąca.
Trochę, trochę, ale to dosłownie trochę.
No.
Nowy kij. Ty, ale nowy.
Ty, tu strop jest podparty filarami z tego.
Ale tu się zajebało.
Ej, patrzcie.
Tam nie chodzimy.
Nie, nie, nie.
Nie używamy.
Ty, słuchajcie, chyba nie wchodzimy tu na ten.
Chodź, idziemy.
Ej, patrzcie.
Nie ruszajcie jakimś flachami, proszę.
Nie, nie ruszajcie, nie, nie. Nie hałasujcie.
No bo tam są otwarte w ogóle okna.
Oczywiście. I tam nas słychać. Może być nas tam słychać.
O, tam jest jeszcze normalnie.
Jesteśmy już tu.
Jakie to?
Ramzes, chodź.
O, wielkie to jest.
Chodź, Ramzes.
No, słucham.
Zawala tam.
Poczekajcie. Muszę to sfilmować.
No normalnie no.
A my tu byliśmy.
To jest taki Harry Potter tu był. Tam nic nie ma, no luz, luz.
No. Nic tam nie ma.
Nie.
Ej.
To góra.
A tam, Piotrek? Byłeś tu? Piotrek? Byłeś tam?
Co?
Tu.
A tu coś jest?
To jest drabina.
No pewnie.
A, no, to byłem.
No fajnie.
A tu jest.
No, proszę cię. Ale te schody też są wątpliwe, bo to jest drewno, no nie?
O kurwa, no.
To też trzeba...
Czekajcie, to nie idźcie wszyscy w tym samym miejscu, tylko tak rozdzielić się trochę i
Tak.
Ja że ja idę pierwszy.
pojedynczo.
No.
A, jaki chętny.
Ej, drabina tu jest. I to metalowa. I, i lekka.
Aha.
To jest jeden. To tu światło leci.
Duże to rzeczywiście.
Ramzes, chodź. Zobacz.
Tam nie wchodźcie, tu jest ogrodzone.
Co?
Ogrodzone tu jest.
Jak światło jest.
Aha.
Nie chodzi jakimś Tam nie wchodź.
Co to jest?
Ale to są schody jeszcze wyżej jak coś.
To światło to jest raczej światło dzienne, które odbija się, idzie od y,
Są schody są jeszcze wyżej.
Kurde, Maciek.
niższego okna.
Kible dwa. Nie no, jeden. Jeden jest tylko rozjebany.
Łazienki jakieś.
Ale widzisz, ale jeszcze zawali. Ale jeszcze wyżej.
Nie ma nic, nie wchodź lepiej.
Jak wie... Tu.
A, a teraz
Wieża jest ceglana, nie zawali się. Raczej.
raczej, wszystko to jest takie raczej.
Nie wiem, w dobrym stanie są.
Właśnie.
Nie jest źle.
Schody raczej tak.
A tam jeszcze nie byliśmy tam z drugiej strony.
Na górze nie.
O kurwa, jak to się zarwie, to będzie przypalej. No to jest możliwe, zobaczcie na te schody, jak to wyglądają.
Dobra, nie mów fatalistycznie.
Tu jak w naszej szkole, nie ma co. Tam. Jakiś kibel.
Mhm.
Tu jest poddasze.
Tak, o kurwa. To, ta podłoga jest niepewna. Hej.
Co?
Ta podłoga jest taka niepewna, wiesz?
No.
Poddasze.
Jaku Jokera?
Tak, Jokera.
Ej, bo tu się podłoga zawala.
Zamknijmy się. Coś tam jest?
Poddasze, nie, tam lepiej nie wchodzimy. Jak myślisz? Chyba nie.
Miękka podłoga.
Miękka, no.
Możesz nagrać.
Mogę być pierwszy nawet.
O kurde, co to jest?
Narada upiorów. Miała tu miejsce kiedyś.
Upiory część piąta.
Dawajcie tea time tu nagrywamy. Tea time.
Ty, w sumie fajnie by było w tym miejscu.
Ej, to by było fajnie coś, nie wiem, jakiś, jakąś scenę.
Jo. A dawajcie tutaj walimy szczura.
Ej no. Ja i tak wolę, to jest.
Dobra.
Dobra,
Dawajcie. Ramzes pauzy. Walimy szczura.
Idziemy teraz w stronę strychu.
Zajebaliśmy szczura, lecimy na ten.
Idziemy w stronę strychu, zobaczymy, co tam jest.
No nic nie ma.
Nic.
Śmieci pali w ogóle.
Ach, strych poddasze.
Fajnie tu jest.
No nie wiem, no, góra nie ciekawa.
Nic ciekawego.
Dobra, no chuj, tu nic nie ma, zwiedzone.
Tak.
Ja się wpierdalam to
Chuj.
Pokaż.
Klucz?
No, to taki świeży chuj. Bo to by wypada często.
Uj. A nie, to nie mój.
Zostawiamy go tu? Tak, nie.
Lepiej zostawić.
No, ja też bym zostawił.
Ta, może ktoś zgubił, sobie znajdzie. No nie?
Ej, a może tutaj otworzymy jakieś drzwi tym?
To, co tworzymy?
Jakieś drzwi tym.
Gorzej jak wyjebałeś starego.
Właśnie, może to jest tajemnica jakaś.
Nie, w sensie do ucieczki bardziej. O kurwa mać.
Wchodzisz? Bo wiesz.
To wie.
To się kurwa nie zaje pode mną.
Nie zajebie.
No właśnie, nie no, to jest metalowa dykta.
Nie.
Gdzie masz metalowy?
Tak, ale by trzeba było to trzymać, bo może to się przesunąć.
To przesuń się.
Słyszysz? Więc jak jeden wchodzi, to reszta, to dwóch, dwóch trzyma.
Dobra, to niech Eryk wejdzie, ty mu dasz kamerę, okej?
Dajcie mi przejść na taką stronę, żebym wyszedł stąd, mogę wyszedł.
Trzymajcie mi to kurwa.
Trzymamy.
Dokładnie no to super.
Trzymaj z drugiej strony mrozu.
No trzymam.
To jest safe.
Ramzes, weź mnie tam pójść.
No kurwa, ale żeby to się...
No to kurwa nic nie ma prawie, ty.
To chcesz tam wejść?
Jak nic tam nie ma, no to nie warto. Nie, jak tam nic nie ma, to zajrzyj. Coś tam jest w ogóle?
No tutaj kamera.
Jezu, usłyszałem to, co tutaj kamera.
Ale musisz, musisz trzymać to, żeby, bo on się przekręca, nie ma regulatora.
Dobra, to widzowie tak.
Nie wychodź tam niechcący.
Dobra, weź.
Tutaj jest strych, pełno pajęczyn. Nic tu fajnego nie ma. I Bartek to mleczny golemem. I no, i to w sumie tyle, bo to nic więcej nie ma.
Dobra, to wygląda.
Chyba cały urbex już.
Dobra.
No.
Mm.
To jest jeszcze, jeszcze tam na piętrze, w drugą
No.
Jeszcze tam jest dach.
stronę.
To jeszcze jest piętro.
Wyjście na dach.
Pierdolę.
Nie, nie wchodzimy na dach.
Nie, żeby pokazać kamerą.
Ogarnij się.
No to ty sobie tam kurwa wyjdę.
No nie, odpuśćmy sobie, nic ciekawego.
A, myślałem, że fajnie podobnie.
O kurwa, zajęło się.
No nie chcę.
O kurwa.
Nie, tak to nie. Uwaga na tym.
No właśnie ta, ta podłoga to jest taka trochę
Bardziej
Gdzie wy tu macie piętro?
makabryczna. Przy ścianie iść.
Nie, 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 bo tam, tam jest kurwa
O, tutaj jaka miękka. Tak, więc właśnie.
Tu byliśmy.
Tu nic nie ma, to można lecieć.
Nic już nie ma.
Dawajcie bierzemy drabinę do wejścia. Ja ją odebrę w ten mam drabinę.
Drabiny?
Dawaj. I ją zniesiemy.
My to widzowie nie robimy w fakcie
W ogóle dobry to.
Nie, nie bierzcie drabiny, nie, nie, bo to, nie, serio.
wandalizmu, tylko po to, żeby stąd wyjść.
Bo to ktoś to zawiązał, żeby było i ma to jakiś swój cel, nie zabierajcie drabiny.
Barier, za barierkę robi.
No, no, dokładnie. Bo to już podchodzi pod wandalizm. My jako eksploratorzy robimy urbex, oglądamy wszystko, filmujemy, ale nie zabieramy niczego, ani nie dewastujemy.
Siedź. Czekajcie, chodźmy do drzwi, bo tam widzę, że zamek jest chyba zatrzaśnięty. A można go otworzyć, bo jest na samym środku.
Myślisz?
Czy tam zamek?
Dobra, możemy spróbować. Nie, wątpię, to może być kłódka tam. Ciekawie to wygląda wszystko.
Otworzyli.
Wyszedł już jeszcze raz. A co to było?
Nie, to był nie taki dźwięk.
A tu jest kabel.
Ale wiecie co, na wszelki wypadek lepiej stąd już ewakuować.
Dobra, chodźmy stąd.
Chodźmy stąd właśnie. Zaraz trzeba ich zawołać. To oni wyszli? Nie. Tak, to to było. Idą? Idą?
Idą.
Dobra, jesteście. Dobra, zamknij to jak było. I wszystko. Okej. Dobra widzowie, ewakuujemy się stąd. Potem chyba włączyła się jakaś czujka. I mamy niewiele czasu, żeby opuścić to miejsce. Ten teren. Fajnie było. Pałac zwiedzony. Do zobaczenia na kolejny raz.